Siema, ja jestem Florsen, witam w kolejnym odcinku z gry Dead by Daylight. W dzisiejszym odcinku będziemy grali jako Legion, czyli nowo dodany killer do trybu 2 vs 8. Na szybko, jakie dostał buffy Legion? No, zmiany bardziej. Jego frenzy trwa od 12 sekund zamiast bodajże 10. Możemy 8 razy trzepnąć na frenzy. Żeby powalić surwa, musimy 8 razy trzepnąć. I Terror Radius bonus został zwiększony do 20 metrów, czyli będziemy mieli 20 metrów dodatkowego zasięgu na ten Killer Instinct. Jaki perk wziąłem? Ten co ostatnio, czyli dostajemy 3% haste'a, gdy gonimy rannego surwa, ponieważ wydaje mi się, że to będzie się dobrze z Legionem łączyło, ponieważ szybko rani, to będziemy szybsi, gdy będziemy gonili rannego surwa. Więc no. Koniec japingu. Widzimy się w meczach. No i dobra, jesteśmy w pierwszym meczu na RPD. Nie podała mi się ta informacja, bo jeszcze oczywiście co? Jak zawsze musi mi zmienić moją umiejętność, a nie teammate'owi. Walony kret. Suń dupę. Kurde, mam ochotę tak mu ten mecz trollować, bo mnie już wkurza mój teammate. Wait a second. Mamy tutaj Jake'a. Wszyscy są na górze. Jak na złość. Jak na złość, wszyscy muszą być na górze. A akurat jedna osoba była na dole. Już gen zrobiony. Wesker, co ty robisz? Wesker, idź stąd! Ja go gonię. Dziękuję, że się mnie posłuchałeś jakkolwiek. O, znalazł osobę, którą ja zraniłem. Fajnie. Ale dobra. Lepszy ryc niż nic. Mamy dwie pierwsze klatki. Oni mają pierwszego gena. Mamy haste'a. A, bo nikt nas nie widzi. Dobra, się teraz zdziwiłem przez chwilę. Kurde, ciężka mapa nam się trafiła. Czy tutaj ktoś je? Chwila. Ktoś mnie widział. Ktoś mnie tam widział. Ale dobra, wywalone póki co. Tym miał obstawić, to tutaj są, widzę. Dobra, biegniemy za nią. <laughs> Siema.
Dobra, biegniemy. I co uderzasz? A, bo pewnie coś znalazł. I dlatego uderzał. Dobra, mamy kolejną typiarę. Okej. Dobra, dobrze, Wesker. Dobra, to się nazywa współpraca. Zarąbiście. Kurde, słaba mapa się trafiła akurat, gdy grałem Legionem. I trochę żal. Bo bym naprawdę chciał kogoś powalić z mocy, ale no niestety nie mam jak zbytnio. Bo ta mapa... A, tutaj pobiegła. Ślepota moja. Moje skill issue ze śladami. Kurde. Tyle chcę zrobić. Wypad. Dziękuję. O Jezu, myślałem, że przeskoczę nad barierką przez chwilę, szczerze mówiąc. O Jezu, ktoś na dworze jest. Ajajaj. Okej, to był fastball, to jestem szczerze mówiąc zaskoczony. <laughs> Frajer. Kurde, kolejnego gena zrobili. Słabo nam idzie chyba. Ile mamy haków? Dopiero piąty hak. No ale ciężka mapa. Jak już mówiłem, się trafiła. Masz hita, Nicolas. Kolejny masz hita. O mój Boże, wypadł Nicolas Cage w bocie. To było interesujące, muszę powiedzieć. To było mega interesujące, co tu się odwaliło. Ajaj, ale no boli mnie to, że się ciężka mapa trafiła. Skąd ty się tutaj wzięłaś, typiaro? Okej, zgubiłem ją już. <laughs> Mogę nie używać mocy jednak. Powiedzmy, że dla movementu to zrobiłem. Oczywiście kolejny gen popnął. Oczywiście ktoś tutaj musiał być. No jak na złość wszystko się tutaj dzieje niestety. Chociaż coś Wesker robi teraz. To jest jakiś plus. Że on chociaż coś robi.
Dobra. Ale kurde, serio, mapa się w ogóle nie partnęła. Ja dopiero drugi hak robię. O mój Boże. Ale słabizna. Naprawdę. Chwila, czy my dostaliśmy oboje za jednego surwa ten czyszczenie broni? To coś nowego muszę powiedzieć. Tego jeszcze nie widziałem w tym trybie. O mój Boże, typiaro. Odwal się od tego generatora. Ja znam te sztuczki. Sam je często próbuję zrobić. I zazwyczaj mi nie wychodzi, bo mam skill issue. Dobra, kolejny hicior. Kolejny. Dobra, ranimy ich. Bo to nam dużo da w sumie. No jak na złość musi być. Co? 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 Ja na tej palecie nie byłem. Widzę, że internet deep się musi dziać cały czas. Jestem pewien, że na tej palecie nie byłem. Ale zostałem oskamowany. Naprawdę. Dobra, ale ja tu jestem sobie bardziej supportem. O ty gnoju parszywy. Kurde, co wraca. Ty, ja dostaję Killer Instinct, gdy ktoś użyje tej? Tego spraya? Ale śmiesznie, nawet nie wiedziałem. A jakby co, czemu nie gram akurat Weskerem teraz? Ponieważ z czego słyszałem, Wesker jest trochę zbagowany i się po prostu boję go używać. Jakby tutaj oczywiście nasz kolega używa Weskera, a ja po prostu nie chcę trafić na buga, co Wesker teraz ma i wolę to na spokojnie zagrać innym killerem, czyli Legionem, który też jest nowym killerem. Może iż mniej interesującym niż Wesker, ale zawsze jakiś to killer jest. Dobra, kolejny hicior. Tutaj mamy kolejnego surwa. Kolejne surwy chciałem powiedzieć, przepraszam bardzo. Co? Ej, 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 co? Ej, to było za odległość? Wy to widzicie? Ja tutaj legitnie stałem i dostałem ogłuszenie. Ale żart. Jeszcze źle za śladami poszedłem. Frajer.
Jeszcze... Matko, ale... Kurde, ale szczerze widzę, że mam strasznie mało haków. Ale... Still. To nawet nie przez skill issue aż tak bardzo. To przez to, że kurde cały czas zostają jakieś upośledzone hity na paletach. To jest już kolejny raz, gdy coś takiego dostaję. Ale też w sumie Legion wydaje mi się, że jest bardziej killerem pod supporta, szczerze mówiąc. A dlaczego? Ponieważ iż... Chwila, o co? O, okej, nie spodziewałem się, że bot umie taki movement zrobić. Szczerze myślałem, że zdążę, ale ten bot jakiegoś speed boosta musiał dostać. Ktoś tutaj ewidentnie był. Matko, mogłem zagrać jakiś mecz, zanim zagrałbym ten mecz. Bo szczerze w ogóle nie jestem rozgrzany. Jak w sumie można to zobaczyć. I to, że mapa diff, to inna sprawa. I na tej mapie jestem... Okej, gdyby to nie trafiło, to bym już kwestionował jeszcze bardziej te hitboxy. Iż już wystarczająco kwestionuję z tym, co się odwaliło na tej palecie, gdzie byłem od tej palety dobre pół metra i tak się jak dostałem z niej w ryj. To był żart jakiś nieśmieszny. Dobra, ten gen jest skopany. Tam są ludzie, widzę. Chwila, ktoś tu... Nie. Co? U góry gen ma trochę progresu. Nie, mógłbym pomóc Weskerowi niby. Okej, mamy kolejnego killa. Ten mecz zrobiliśmy lekki comeback. A, on kogoś dorwał jeszcze. Ale śmiesznie. Ktoś tu jest. O, mamy bota. Pójdę za nim. Jeśli oczywiście Wesker nie będzie przede mną. Wait, what? No, teraz widzieliście te ślady. One szły całkowicie w innym kierunku. I co? I były na mnie nagle. I były nagle tam. To... Ach, ta kochana gra i wszystko działające w niej. Dobra, wszystko się nagrywa. Chciałem się upewnić jeszcze. <laughs> No potem jak mi w tym meczu idzie, to trochę... O, ktoś niestety znalazł tego hacza. Mówi się trudno. Szczerze, trochę I don't care. Bo naprawdę ten mecz... Mój performance był naprawdę średni, ale jak już mówiłem, słaba mapa się bynajmniej dla Legiona trafiła.
A. Dobra, niech Wesker tam może pilnuje. Ja tu jestem. Dobra, tutaj go nie ma. On tutaj jest. Wesker zadecydował. Ja jeszcze myślałem, czy go oszczędzić. I to już serio mówię. Myślałem. Myślałem. Ale no niestety najwidoczniej nie było mu to dane. Ale te hitboxy na paletach to były niesamowite. W szczególności jak już sobie miałem więcej punktów od niego, mimo że miałem dość mało haków, ale może miałem po prostu Deviousness więcej. Ciekawe, czy Wesker widzi też Killer Instinct, gdy ja używam mocy. Ciekawe. Dobra, widzimy się w następnym meczu, w którym mam nadzieję, że będą lepsze hitboxy. No i dobra, jesteśmy w drugim meczu na Sacrificial Peak The Macmillan Estate. Póki co mam wrażenie, że te mecze są praktycznie takie same. Moim teammate'em jest Wesker i zawsze są dwa boty. Jeszcze ani razu nie grałem na 8 surwów. Tylko zawsze są te boty durne. I po co? Na pewno lepsza mapa nam się trafiła teraz. No, można wreszcie uderzać normalnie. O, co to był za lag? Czy serio chłop się chowa po prostu w rogu mapy? I to zadziałało, bo nie miałem w ogóle czasu, żeby cokolwiek zrobić. Geniusz pierwszy popnął. Jak ja to uwielbiam. Okej. I co ci to typiaro dało? Ja się pytam. O kurde. A mi po prostu będę uderzał. Gram jako support. Jakby Legion jest takim idealnym supportowym killerem, mam wrażenie. Po prostu uderzasz, biegniesz gdzieś dalej. No uderz ją. Dobrze. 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 To było całkiem śmieszne, muszę powiedzieć. Chwila. Co? Siema, chłopie. <clears throat> Kolejny hit. Jak dla mnie subcio. A, on miał tego sprint bursta durnego. Co? Okej. To było dziwne, co on zrobił. Czemu w ogóle nie było dźwięku, że wskakuje tam do szafki? To jest ciekawsze.
Jak dam... Co to za gówno? Co to było? Nawet nie wiem, co to było, tak szczerze mówiąc. Matko, jakie te mapy są ogromne. No w sumie 2 vs 8, można się domyśleć, dlaczego te mapy są tak duże. O, ja się teraz boję tych palet przez te hitboxy, jakie wlatywały. W poprzednim meczu bym dostał z tego hitboxa jeszcze. Coś tak czuję. Dobra, kolejny hit. Kolejne surwy namierzone. Jest kolejna? Kolejna tu jest. Kolejny surf. Co się wyczyścił? Uuu, co to? <laughs> Jakżem to zrąbał. Dobra, ale tak się chcesz bawić? Okej. Serio? Ty głupia jesteś. Znaczy dobra, ja tam trochę zrąbałem. Bo szczerze myślałem, że może to hitbox trafi, ale dobra. Dużo tak jak nam to value dało, bo zmarnowaliśmy czas surwom, mocno ich poraniliśmy jeszcze. Więc jak dla mnie, na plus nam to wyszło. A ty co się tu ukrywasz, dziadu? Więc jak dla mnie, Legion jest bardzo mocnym killerem na ten tryb. I to serio mówię. Dobra, kolejny hit. U, to trafiło, o kurde. Ajajaj, widzę, że trochę tutaj geny zaczęli robić. No jakby gdyby ten Wesker ich szybciej powalał, na pewno byłoby lepiej. Dobra, kolejny hit. Kurde, w ogóle nie liczę tych... Szczerze mówiąc, w ogóle nie liczę... Chwila, ja już powalam, czy jeszcze nie? Bo szczerze mówiąc, absolutnie nie wiem. I chyba teraz powalam, tak jak myślałem. No i łatwo. Jezu, tylko 3 geny do końca. Dopiero teraz zauważyłem, ja się tutaj świetnie bawię. Ale widzę, że... <laughs> Głównie to ja ranię surwów. A Wesker po prostu się świetnie bawi. Znaczy dobra, on ma więcej haków teoretycznie.
Ale może dlatego, że ja bardziej pomagam mu, żeby on mógł właśnie te haki robić. No po prostu biegam i ranię surwów. Ale dobra, udało się zrobić powalenie. Szczerze? Nawet jeśli ten mecz przegramy, o wiele większy fan mam w tym meczu. I to serio mówię. Po prostu mam fan w tym meczu. Możemy nawet go przewalić, ale wreszcie moją moc mogę wykorzystać. I nawet wykorzystuję. W świetny sposób, czyli biegam, ranię. Biegam, ranię. A Wesker powinien biec za rannymi surwami. No niestety kolejny gen nam popnął. A ty co zrobiłeś, to ja nie wiem, ale... A i to nam też pomogło. Dostaliśmy dodatkowy, darmowy ten hak. Klatkę. Więc zarąbiście. Tam jest ten surw. Kurde. No, nareszcie Wesker rani tych, co powinien, czyli powala rannych naszych koleżków. Widzimy, że ktoś tutaj jest. Więc po prostu go skrócę i go może dorwę. Albo tak po prostu zrobię. <laughs> Czy ja go serio zdradziłem i on jeszcze go dorwał? Biedny. Dobra, tutaj ktoś biegnie. I to nie jest bot. Myślałem, że ten Ripsy jest botem, szczerze mówiąc. Czemu on w ogóle nie wiesza tego... Okej, jak tak bardzo chcesz, proszę cię bardzo. Śmieciu. O kurde. Ajajaj. Ale dobra, tak się chcą bawić, to ja się bardzo chętnie tak pobawię. Myślisz, że cię nie słyszę? Myślisz, że cię serio nie słyszę? To się wytnie. To się wytnie. Pamiętaj, Florsen, żeby to wyciąć. Dobra, tutaj jest surf pod paletą. Nie wiadomo, czemu Wesker go nie chciał wieszać. Dobra. Niech ten Wesker więcej coś już zrobi. Na pewno by się to przydało. O mój Boże, teraz nic nie mogę zrobić. Mamy jedną śmierć póki co tylko. O jedną śmierć za mało.
Nie no, ale tamten fail to już go zostawię dla beki. Naprawdę to... Co ja tam odwaliłem, to jest <laughs> taki żart. Kocham być parę metrów... No w sumie nie, chyba to już mogło normalnie trafić. A ty szukasz kogoś martwego, jeszcze tam rannego? W sumie ktoś tam mógł zostać jeszcze. Okej, mamy drugą śmierć. Rebecca Chambers właśnie nam umarła. Chyba ten bot też zdycha, ten Steve. Jest na to... No, dobra, kolejna śmierć. O matko, ten fail to... Nie wiem, co to za laga mózgu dostałem, ale to był naprawdę porządny lag mózgu, mogę powiedzieć. Chciałem powiedzieć, muszę powiedzieć. Ja mam plan. Ten plan nie zadziałał. Za szybko myślę czasami. Po prostu za szybko myślę. I to się kończy tym, że coś takiego odwalam. Ale dobra. Ten plan jednak wyszedł tak, jak chciałem. O kurde. Widzę, że mi ping coś podskoczył chwilowo. Kurde, ale mimo tego performance nie mam też najgorszego. No nie licząc tego jednego faila, co <laughs> zrobiłem. A szczerze. Okej. Zgadzam się z tą Dead by Daylight. Po prostu czmychnęła przez to okno. Dosłownie przeszła przez okno. To coś nowego. W sumie nie tak nowego, jednak tak po zastanowieniu się. Czasami się zdarzało takie szenanigany. Dobra, wiadomo było, że przeskoczy, to w sumie tak jakbym to stuprocentowo trafił. Dobra, czy ty, Rebeko, zdychasz? To jest świetne pytanie. Umierasz. Dobra, świetna wiadomość. Kolejny gryzie piach. Zostało 4. Kurde, ale te geny są... Kurde, ten Wesker jest naprawdę w świetnym miejscu, muszę powiedzieć. Wybrał świetne miejsce do bycia. <laughs> Czyli tam, gdzie nie ma niczego. Literalnie niczego nie ma. A ty co ty robisz? Chłopie, ja widzę Killer Instinct w szafkach.
A, jakby co sobie, nie wiem, czy wspomniałem, ale zmieniłem skina for fun. Bo postanowiłem, że możliwe, że tamten skin jest za duży i żeński skin ma mniejsze hitboxy, bo to tak działa przecież. A nie, tam jest. Dobra, w sumie możemy zeslagować trochę. Ktoś tu jest? Nie ma. To teraz tam idziemy. A nim bota można slagować. Dla zabójstw worth it. A no tak, ja nie widzę genów przecież, aury genów z daleka. I forgot. Se wymyślili, kurde. Głupią mechanikę. I to serio całkiem głupią, moim zdaniem. Naprawdę, moim zdaniem jest to trochę bez sensu, że killerzy nie mogą widzieć aury genów z jakiejś odległości. Jakby po co? Chłopie. Matko jedyna. A dobra, widzę, że on tam ma surwa. Ja sobie poczekam. <laughs> Ja poczekam. Niech on ją dorwie. Niech on, ja poczekam tutaj. Wierzę w niego, że uda mu się ją dorwać. Naprawdę w to wierzę. Dobra, odechciało mi się. <laughs> Nie wierzę w niego. Najwyżej uciekną. Najwyżej uciekną, bo widzę, że on ją już zdążył zgubić jeszcze. On serio nie potrafił jej dorwać. Dobra, powiedział Florsen, co nie potrafi trafić czasami hitów. Ten mecz jakimś cudem wygraliśmy. Ale szczerze to po prostu mi się nie chciało czekać, zanim Wesker by się skończył z nią bawić. A on by się jeszcze podniósł. Jakiś Danila 138. Dobra, continue. I trzeba dać werdykt dotyczący The Legion. Connection lost, to jest właśnie ten werdykt. Nie no, niech się Legion tutaj pokaże nam ładnie. W skrócie, Legion jest bardzo mocny na ten tryb. Moim zdaniem jest świetny jako support killer po prostu. Podobnie jak Traper. Traper też można zaliczyć jako support killer, czyli po prostu killer, który w tym przypadku ten killer po prostu szybko rani, biega po mapie i odstrasza surwów. I również daje im z tego menda. Więc Dużo to pomaga drugiemu killerowi, który może być bardziej opresyjnym killerem, tak jak Wesker, nawet Nemesis, Spiryta jest chyba na tym trybie, co nie? Spiryta, Huntress, dzięki którym zamiast dwa razy hitnąć mogą tylko jeden raz hitnąć. Więc Legion polecam, będę nim raczej grał częściej. Następny odcinek, jeśli będzie z 2 vs 8, to z Weskera. Więc mam nadzieję, że się wam podobało i widzimy się w następnym odcinku kiedyś. Bye bye.